Cześć, ja jestem Blakeful i witam w kolejnym odcinku. W dzisiejszym materiale przedstawiam top dziesięć moich ulubionych bitew Pokemon w anime. Miejsce dziesiąte. Ash kontra Brandon. Jest to sto dziewięćdziesiąty odcinek serii Advanced Generation. Walka ta szczególnie zapadła mi w pamięć, a przede wszystkim jej koniec, gdy obaj trenerzy użyli swoich ostatnich Pokemonów. Ash wyciągnął swojego Pikachu, a Brandon legendarnego Pokemona Regice'a. Walka stała się nadzwyczajna, gdy Regice oblodził całe pole walki lodem. Pomimo trudnych warunków w walce Pikachu bez wahania atakował swojego przeciwnika. Walka ostatecznie skończyła się zwycięstwem Pikachu oraz wygraną Asha przeciwko Brandonowi. Miejsce dziewiąte. Red kontra Mewtwo. Walka ta pochodzi z ostatniego odcinka Pokémon Origins. Do walki Mewtwo Red użył kilku Pokemonów, lecz żaden z nich nie był w stanie nic mu zrobić. Dobra walka zaczęła się dopiero, gdy Red wystawił swojego Charizarda i go mega ewoluował w Charizarda X. To, co najbardziej mi się podobało w tej walce, to jej wykonanie pod względem technicznym. W porównaniu do innych walk Pokémon, to animacje były na bardzo wysokim poziomie. Jak na moje oko, to strasznie tam zajeżdżało takim battle shounenem. Miejsce ósme. Ash kontra Drake. Jest to sto jedenasty odcinek serii Pokémon. Walka ta pochodzi z Ligi Wysp Pomarańczowych, którą Ash wygrał. Pojedynek ten był jednym z pierwszych, bardziej spektakularnych walk, które mogliśmy te kilkanaście lat temu zobaczyć. Z całego pojedynku najbardziej spodobał mi się starcie Charizarda i Dragonite'a. Ogólnie strasznie fajnie została ujęta walka powietrzna, te ich wszystkie ewolucje powietrzne. Ostatecznie Charizard przegrywa swoją walkę. Lecz nie zapomnijmy, co działo się dalej, czyli pojedynek Pikachu i Dragonite'a. Pikachu pomimo swoich małych rozmiarów zdołał powalić tak potężnego smoka na ziemię. Miejsce siódme. Ash kontra Harrison, a dokładnie Charizard kontra Blaziken. Jest to sto pięćdziesiąty szósty odcinek w regionie Johto. Ogólnie cała walka była obłędna. Szczególnie spodobał mi się moment, gdy Charizard zrobił sejsmiczny wstrząs na Blazikenie, a ten sprytnie uchronił się od upadku. Cała walka była spektakularna. Wszystkie wymiany ciosów z jednej i z drugiej strony. Ostatecznie walka zakończyła się zwycięstwem Blazikena. Miejsce szóste. Ash kontra May. Odcinek sto dziewięćdziesiąty pierwszy serii Advanced Generation. Pojedynek ten nie był pełnoprawną walką, w której chodziło o powalenie przeciwnika. Otóż była to walka w finałach pokazów Pokémon w miasteczku Terracotta. Walka toczyła się pomiędzy Sceptilem Asha a Blazikenem May. Pomimo dużej przewagi ze strony Blazikena, Sceptile bardzo dobrze sobie radził. Możemy zauważyć bardzo dobre wymiany ciosów. Walka zakończyła się remisem. Miejsce piąte. Ash kontra Tobias. Jest to odcinek sto osiemdziesiąty dziewiąty z serii Diamant i Perła. Początek walki jest dość nudnawy. Wszystkie Pokemony Asha padają jeden po drugim od Darkraia Tobiasa. W końcu przychodzi czas na Sceptile'a Asha, który jako jedyny stawia opór silnemu Darkraiowi. Pomimo dużych problemów, jakie Sceptile napotkał, pokazał, że jest naprawdę silny. Ostatecznie Sceptile zwycięża nad Darkraiem. Kolejnym Pokemonem, jakiego Tobias uży, był Latios, który z łatwością uporał się z Sceptilem.
W ostatecznym starciu Ash użył swojego Pikachu jako ostatniego Pokemona, który po prostu świetnie sobie radził. Tak powiem, że była to najlepsza walka w wykonaniu Pikachu, udowodniając już po raz kolejny, że jest bardzo silny. Ostatecznie walka z Pikachu zakończyła się remisem i porażką Asha w półfinale. Miejsce czwarte. Ash kontra Paul, pojedynek sześć na sześć. Ogólnie to każda walka była dosyć dobra i w żadnym momencie nie zajechało nudą. Nie będę rozwodził się nad każdą walką, ale wezmę pod uwagę tylko pojedynek, gdy Ashowi został tylko Chimchar. W pięknym stylu pokonał on silnego Ursaringa, ale najlepsze było potem, gdy Chimchar ewoluował w Monferno. Paul wystawił Electabuzza. Była tam piękna wymiana ciosów, niestety Monferno nie zwyciężył z Pokemonem Paula, ale myślę, że niedużo brakowało. Ostatecznie walka zakończyła się zwycięstwem Paula. Miejsce trzecie, Ash kontra Paul. Kolejna walka Asha z Paulem, tym razem w lidze Sinnoh w ćwierćfinale. Tak jak w poprzednim miejscu, każda walka była po prostu świetna. Tym razem nie będę się rozwodził tylko nad jednym pojedynkiem. Walka Drapiona i Gliscora była bardzo fajnie zrobiona pod względem technicznym. Gliscor w bardzo dobrym stylu kierował tą walką, ostatecznie pokonując Drapiona. Kolejną wspaniałą walką był to Infernape kontra Electivire. Od razu powiem, że najlepsza walka w Pokémon serii Diamant i Perła. Ich walka była po prostu genialna, ale to, co się stało potem, Infernape użył swojej specjalnej zdolności, jaką był pożar. Wtedy Electivire został z łatwością pokonany. Ostatecznie Ash wygrywa z Paulem w ćwierćfinale. Miejsce drugie, Ash kontra Blaine, czyli Charizard kontra Magmar. Osobiście moja ulubiona walka z pierwszej serii Pokémon. Wtedy właśnie Charizard nie zbuntował się i chciał sam walczyć z Magmarem. Może nie była to walka bardzo dobrze zrobiona, lecz jest ona dość sentymentalna. Najlepszym momentem w tej walce jest, gdy Charizard i Magmar wylecieli z lawy, a następnie Charizard zrobił sejsmiczny wstrząs na Magmarze, wykończając go. Ostatecznie Ash wygrywa z Blaine'em. Miejsce pierwsze, Ash kontra Gary, Liga Johto. Jest to najlepsza moim zdaniem bitwa Pokémon, tak jak jest to od kilku pozostałych pozycji. Pochwalę oczywiście całą walkę, gdyż ona była cudowna, ale również wyróżnię kilka z nich. Pierwsza najbardziej mi się spodobało to walka Magmara Gary'ego i Heracrossa Asha. To, co Heracross zrobił, było bardzo niesamowite, gdyż pomimo dużej przewagi strony Magmara, Heracross zdołał w dobrym stylu pokonać przeciwnika. Kolejne pojedynki były dość zabawne. Ash wystawił do walki Snorlaxa, który pokonywał swoich przeciwników jednym ciosem. Ale ostatnią walką, a zarazem najlepszą, był pojedynek Charizarda Asha i Blastoise'a Gary'ego, którego dopiero pierwszy raz poznajemy. Walka była dość nierówna, ze względu na przewagę typu ze strony Blastoise'a, ale jak już dobrze poznaliśmy, to Charizard jest mega silnym Pokemonem, to właśnie on kontrolował tą walkę, no i standardowy sejsmiczny wstrząs, który wykończył Blastoise'a, ostatecznie Ash wygrał walkę z Garym.
Dzięki wszystkim za uwagę. Napiszcie w komentarzach, jakie jest wasze top dziesięć ulubionych bitew Pokemon w anime. Nie zapomnijcie ocenić filmu oraz zasubskrybować kanału. Ja się z wami żegnam, to cześć i na razie.